Jak widzicie, żaby są oswojone. Nie uciekają za szybko. A to jest po prostu moje oczko wodne, które z rodziną, z synami, z żoną wykopaliśmy własnymi rękami. Ma już ponad 2 lata i które no, nie jest skończone, ale za to ma całkiem przyjemną florę, faunę i przede wszystkim czystą wodę. Bałem się, że woda będzie po prostu zielona, no bo taka na początku była. Przecież wlałem tutaj wodę nie z opadów, nie deszczówkę, tylko wlałem tutaj wodę z kranu. Uwaga, pierwsze wpuszczanie wody, tak? Chętni są, żeby tam wejść.
Ja chcę.
Proszę, jest chętny. Ona bardzo szybko zakwitła i ta walka z tym zakwitem była no właściwie skazana na porażkę, ale też trwała niezbyt długo, bo do czasu, aż sprowadziłem tutaj rośliny. Ponieważ woda już jest, no to zadbaliśmy, żeby były rośliny, które oczyszczają wodę. Rośliny, które zostały tutaj dosyć na chybił trafił posadzone. Jakieś trawy, jakaś mięta wodna, nawet rzęsa, różnego rodzaju moczarki, rogatki i co tam jest. Wszystko to zostało przyniesione ze stawów. Gdzieś tam sobie dziko pływało z dawnych glinianek. I zobaczcie. I się rozrasta. No, co prawda pełno jest ślimaków, żuków, traszek i tym podobnych stworów. W związku z tym część roślin jest pogryziona, ale nie walczę z tym. Uważam, że sobie roślinki dadzą radę albo przetrwają te, które mają przetrwać. Na początku tych roślin nie było aż tak dużo jak teraz. Życie rozwinęło się samodzielnie. Mamy roślinność, no, trawy, tataraki sadziłem osobiście. Tam mamy także kwiaty, tutaj trzciny kawałek. Tam będzie kwitł irys. Są też rośliny, które jeszcze nie wstały. Jakoś w moim rejonie późno wegetacja następuje. Gdzieś tam na dnie czekają jeszcze rośliny pływające, które no, hibernowały zimą. Ale powoli wszystko się ożywia. Niczego nie zasiedlałem, żadnych gości nie zapraszałem, a jednak i traszki, i ślimaki, i żaby, i różnego rodzaju żuki się tutaj osiedliły. No i to jest urocze. O, tam sobie pływa żaba jakaś. Pewnie. Aha.
No tak to wygląda. Oczko nie jest czyszczone. Niestety pałka wodna mi padła. Tutaj nie wiem, czy na dole widać uschnięte łodygi. O, pałki wodnej. Może widać, może nie widać. Pozostałe roślinki sobie dają radę jakoś i nie jest źle. Teraz to właściwie walczę z tym, że te rośliny wypełniają prawie całe lustro wody i odławiam je. Nawet tam, o, nie wiem, czy to będzie widać, leży sobie o, drążek, którym wyławiam moczarki, rogatkę i tak dalej, które no tutaj podczas lata zakryły całą taflę wody, bo rozrastają się gwałtownie i je co jakiś czas odławiam, pozwalam rozrastać się. Nie wiem, czy robię dobrze, ale tak intuicyjnie działam. Woda w każdym razie o tej porze roku i od miesiąca co najmniej, bo wcześniej byłem na wyjeździe, jest krystaliczna, co jest naprawdę urocze. Efekt jest, jak widzicie, na razie mnie zadowala. Jedyna rzecz, którą muszę przyznać, że wolałbym zmienić, to jest oczywiście zakończenie miejsca, gdzie można tutaj odpocząć. No bo można sobie usiąść tu na belkach, można sobie usiąść tam na tej kamiennej ławie, no ale to wszystko są półśrodki. Trochę wstyd, ale oczko nie postępuje. W żaden sposób robota z oczkiem nie postępuje. W tym roku troszeczkę zacząłem kształtować tą stronę. Nie udało mi się tego skończyć. I tutaj też kaskady nie udało mi się ukształtować. No. Tym razem postanowiłem zająć się tym obszarem i zrobić tam kaskadę. To dlatego, że w tym miejscu będzie altana murowana, a właściwie ławka zadaszona, tak należałoby powiedzieć. I jakoś tak przyszło mi do głowy, że miło by się tam siedziało, gdyby obok znajdował się strumyk. Zacząłem już kształtować tutaj, a właściwie przekopywać ziemię i narzucać ją w to miejsce, dlatego że tutaj był bardzo mocny spadek. Wyciąłem tutaj takie dwa stopnie obok przyszłej ławki. One oczywiście będą wyglądały troszkę inaczej, ale chodzi o to, zobaczcie, widzicie te dwa poziomy? Chodzi o to, żeby po pierwsze ziemia mi nie spadała podczas deszczów, a po drugie, żeby łatwiej było posadzić tutaj jakieś rośliny. Więc tutaj ułożę takie coś, co przypominać będzie pewnie tamtą górę.
No, nie wygląda to dobrze, ale z czasem zobaczymy. Różne inne obowiązki spowodowały, że musiałem to porzucić i wygląda to teraz tak, roślinność zarosła, ale spokojnie. Kapliczka, która no, tak średnio mi się udała, bo miała być w sumie w zamierzeniu mniejsza, a teraz wyszła mi taka, jaka wyszła, nieważne. Będzie kryła skrzynkę elektryczną, gdyż chcę sobie tutaj zrobić miejsce do relaksu i do pracy, więc będę potrzebował prądu do komputera czy do oświetlenia, więc tak to będzie wyglądało. A za tym miejscem elektrycznym, tutaj się będzie znajdowała kaskada, która mam nadzieję będzie spływała w tym kierunku i no, dzisiaj to może wygląda tak sobie, ale mam nadzieję, że kiedyś będzie ładniejsze. To wszystko jest izolowane tylko banerem. Nie folią, tylko banerem. Widzicie baner? Tutaj. Jeszcze są zakładki od sklejania, pod spodem jakiś nadruk. Aha, jeszcze chyba jedna ważna informacja, bo nie powiedziałem tego wprost. Woda tutaj w żaden sposób nie jest filtrowana, ani nawet nie ma obiegu żadnego. To znaczy nie mam żadnej pompy. Myślę nad tym, że kupię pompę, ale ciągle się nie mogę zdecydować. Rozglądam się za jakąś pompą solarną, bo nie mam zamiaru, że tak powiem, dopłacać do jakiegoś wodotrysku. Chciałbym, żeby sobie to chodziło zawsze i samo. Dlatego szukam jakiejś solarnej, ale oczywiście ekonomicznej, niedrogiej pompy. Czy mi się to uda, to zobaczymy, nieważne. Na razie w każdym razie nie ma żadnej pompy. W ogóle nie ma tu obiegu wody, to znaczy woda jest dolewana poprzez deszcze, bo ja nie dolewam tu wody. Od czasu zrobienia oczka nie dolewam tu wody. Był taki czas, że się dzieciaki tutaj kąpały. Teraz roślin jest tak dużo, że stwierdzają, że im się nie chce, bo im się nie podoba, bo są jakieś żaby, bo są jakieś zwierzęta. No i przede wszystkim są te rośliny, które je tam smyrają po nogach, więc nie chcą wchodzić do tej wody. Bardzo dobrze. Ale gdyby ktoś pytał, czy można utrzymać no niezbyt duże oczko w stanie no, zupełnej klarowności wody, to tak, można. Nie powiem, jak to się dzieje, że tak jest, bo nie wiem do końca. Przypuszczam, że po prostu ta duża ilość roślin oczyszcza wodę, ale nie robię żadnych badań. Nie wiem, jakie tu jest pH i tak dalej, i tak dalej. Zostawiam to przyrodzie. Niech natura tu rządzi.
Ja trochę jej przeszkadzam, ale generalnie liczę na to, że będzie po prostu pięknie. Chociaż otoczenie jeszcze nie jest skończone, no to woda jest po prostu krystaliczna. Zobaczcie. Można spokojnie zobaczyć dno.